Szczęść Boże, witam Was serdecznie. Wybaczcie opóźnienie, komentarz zwykle puszczam w sobotę, a najczęściej gdzieś rano w niedzielę. Miałem bardzo końcówkę tygodnia intensywną i nie dałem rady nakręcić tego filmiku, ale chcemy mieć pewną ciągłość i stąd dzisiaj puszczam ten filmik we wtorek. Jak dacie radę, to obejrzycie, jak nie, to nie. Komentarz do Ewangelii z ostatniej niedzieli, czyli z drugiej niedzieli Adwentu w roku A, z Ewangelii według świętego Mateusza. W owym czasie pojawił się Jan Chrzciciel i głosił na pustyni judzkiej te słowa: Nawracajcie się, bo bliskie jest Królestwo Niebieskie. Do niego to odnosi się słowo proroka Izajasza, gdy mówi: Głos wołającego na pustyni, przygotujcie drogę Panu, dla niego prostujcie ścieżki. Sam zaś Jan nosił odzienie z sierści wielbłądziej i pas skórzany około bioder, a jego pokarmem były szarańcza i miód leśny. Wówczas ciągnęły do niego Jerozolima oraz cała Judea oraz okolica nad Jordanem. Przyjmowano od niego chrzest w rzece Jordan, wyznając swoje grzechy. A gdy widział, że przychodziło do chrztu wielu spośród faryzeuszów i saduceuszów, mówił im: Plemię żmijowe, kto wam pokazał, jak uciec przed nadchodzącym gniewem? Wydajcie więc godny owoc nawrócenia, a nie myślcie, że możecie sobie mówić: Abrahama mamy za ojca. Bo powiadam wam, że z tych kamieni może Bóg wzbudzić dzieci Abrahamowi. Już siekiera jest przyłożona do korzenia drzew. Każde więc drzewo, które nie wydaje dobrego owocu, zostaje wycięte i wrzucone w ogień. Ja was chrzczę wodą dla nawrócenia, lecz ten, który idzie za mną, mocniejszy jest ode mnie. Ja nie jestem godzien nosić mu sandałów. On was chrzcić będzie Duchem Świętym i ogniem. Ma on wiejadło w ręku i oczyści swój omłot. Pszenicę zbierze do spichlerza, a plewy spali w ogniu nieugaszonym. Moi kochani, mamy tutaj <clears throat> przede wszystkim postać Jana Chrzciciela nam się pojawia dosłownie tutaj, tak, który jest ostatnim prorokiem zapowiadającym Mesjasza, przynajmniej my tak chrześcijanie wierzymy, bo Żydzi być może nie. I tym takim prorokiem, który bezpośrednio przygotowuje jego przyjście, tak, który po prostu no, mówi, co należy robić, aby się dobrze przygotować na przyjście Mesjasza. Przy czym trzeba pamiętać, że tutaj właśnie Jan ma taką też swoistą wizję Mesjasza. Tutaj widzimy to też w tym tekście, zwłaszcza w końcowej części, takiego surowego sędziego, który będzie karał złych i wynagradzał dobrych. Ta siekiera przyłożona, czy już będzie niedługo ta kara. Ten wiejadło w ręku, ten omłot, tak, pszenicę do spichlerza, owa nagroda, tak, a plewy spali w ogniu nieugaszonym. Pamiętajmy też, obraz żniw właśnie jest też obrazem zawsze, prawie zawsze w Biblii, obrazem sądu Bożego. Mamy Jana, który <clears throat> Ma taką rolę głosu przed słowem, tak? Jezus będzie słowem, on będzie głosem, który będzie zapowiadał, przez którego jakby przyjdzie to słowo. Mamy opis jego ubioru i stylu życia troszkę, czyli bardzo surowy, bardzo ascetyczny, jakby tak bardzo ubodzy ludzie żyli, jak właśnie był ubrany Jan Chrzciciel. Ale to też jest istotne, ponieważ taka mała odskocznia praktyczna, okazuje się, że ci, którzy głoszą jakąś naukę Bożą, ewangelizują, właśnie powinni być ubodzy, to znaczy ubóstwo takiego głosiciela bardzo przyciąga innych. Jest jakby uwiarygadnia mocno takiego człowieka. To, że on nic nie szuka dla siebie, że żyje bardzo skromnie, bierze to, co dostaje, to tam zje, tam zamieszka, gdzie go przyjmą i tak dalej. Tutaj właśnie widzimy być może też taki element tej surowości, ascezy Jana, skromności życia też jakoś przyciąga. Widzimy, że przyciąga ciekawy taki ten rejon południowy, tak? Czyli właśnie Judeę, Jerozolima, okolica nad Jordanem, mniej mowa o Galilei, być może kwestia zasięgu, odległości, że tam nad Jordanem udzielał chrztu i stamtąd jakby tutaj się wieść o nim tutaj rozszerzała. Przypominam, że jego chrzest był takim chrztem pokuty, to był gest, ten zanurzenia się to był gest, jak ktoś sobie przemyślał swoje postępowanie i chce je zmienić, to dawał temu wyraz w tym właśnie geście takiego no, zanurzenia w tej wodzie, tego chrztu. I tutaj też jest u Jana taki ciekawy też wątek, że to jest tak jakby takie nawrócenie jakby jednostkowe, to znaczy, że się nawraca i już powinien dobrze funkcjonować, już tak właściwie iść drogami bożymi i tak dalej. No więc tutaj wiemy, że to różnie z człowiekiem bywa, mamy się cały czas nawracać. Tutaj Jan by taką ma opcję, żeby to zrobić raz a porządnie. Tutaj tak to jest. Co jeszcze możemy o nim powiedzieć, troszkę nim się zajmiemy, zanim przejdziemy do jego przesłania. Oczywiście widać taki mocny charakter Jana. On tutaj, jak to się mówi, nie patyczkuje się, tak powiem kolokwialnie, tak? Widzi tych saduceuszów, faryzeuszów i plemię żmijowe tutaj. Kto wam podpowiedział, jak tutaj ustrzec od sądu? Tylko tutaj proszę, teraz nie zmarnujcie tej okazji, którą tutaj Bóg wam dał, tak? Jest taki bardzo mocny, bezpośredni, jakby mówi prawdę ostro, wyraźnie, bez jakichś ogródek, bez upiększania, bez zmiękczania i tak dalej, tak? <clears throat> Tak jakby też jakby obnaża jakieś takie jakby rodzaje usprawiedliwienia typu, a my Abrahama mamy za ojca, tak? Jakby tutaj jest taki bardzo tutaj mocno zasadniczy. Wiemy też potem z kolejnych innych fragmentów Ewangelii, że Jan trochę będzie właśnie zdziwiony tym miłosierdziem Jezusa, że Jezus nie przeprowadza jakiegoś sądu, nie karze grzeszników, raczej <laughs> właśnie głosi nawrócenie, czy walczy o tych grzeszników, chce, aby porzucili swój grzech, a To, co w zasadzie on powinien zrobić, Jan, tak? A dalej to jakby Jezus robi, zamiast już tylko zająć się, nie wiem, wynagradzaniem i karaniem. To też warto gdzieś w tle wiedzieć. Ma też świadomość tego, że rzeczywiście prawdziwa łaska przyjdzie przez tego Zbawiciela, którego godność jest o wiele większa od niego. Ma tu poczucie właśnie pokory, wie, jaka jest jego rola, wie, kim on jest, wie, kim będzie ten, który przyjdzie po nim. Moi drodzy, spróbujmy też wydobyć z tego tekstu takie jakby elementy nawrócenia, bo to jest jakby główny wątek jakby przesłania Jana, nauczania Jana, jego działalności. Zresztą pierwsze zdanie właśnie, nawracajcie się, bliskie jest Królestwo Niebieskie. Tu widzimy przede wszystkim, że on jakby chce właśnie przygotować tą drogę, wewnętrzną drogę serc u ludzi dla Mesjasza, dla przyjścia, dla przyjęcia z wiarą tego Mesjasza. Tutaj jest taki ciekawy też wątek, który warto wiedzieć. To prostowanie dróg, tak? Czyli jakby jakieś pagórki to niwelujemy, jak dziury to zasypujemy i tak dalej. I to nie jest taki obraz wzięty sobie skądś tam, ktoś sobie na to wpadł, tylko to był bardzo realna, jakby rzeczywistość, była realna rzeczywistość wokół Jerozolimy. Jerozolima była miejscem, gdzie właśnie przyjeżdżali zacni goście, jakieś książęta, królowie, i był taki zwyczaj, że te drogi wtedy były specjalnie jakby przygotowywane, poprawiane na takich gości, tak? Tam pamiętajmy też była pustynna część, tak? Wokół Jerozolimy już. I często właśnie no, wiatry nadmuchiwały piasek, jakieś tak robiły się takie mini wydmy nawet być może. I no, trzeba było właśnie oczyszczać, ten piasek usuwać, te jakby pagórki, <laughs> można by powiedzieć, z tego piasku usuwać, ale też wiadomo, to były proste drogi, one się niszczyły, tam może w porze też deszczowej wypłukiwały, trzeba było jakieś te dziury tutaj zatykać, też krzewy właśnie, które zarastały, wyrywano. Zwłaszcza też wtedy, kiedy przychodziło święto Paschy i mnóstwo pielgrzymów zdążało żydowskich z różnych innych jakby diaspor, innych części świata wręcz, do Jerozolimy, aby złożyć tam ofiarę. I wtedy też właśnie przygotowywano specjalnie wtedy drogi, aby oni mogli bezpiecznie, spokojnie iść, nie było jakichś wypadków, potknięć, jakichś takich przeszkód i tak dalej. Zwłaszcza już pod koniec być może długiej drogi tych ludzi. To jest taki dla nas ważny obraz, że Jan chce, abyśmy Jezusa, który zawsze, zawsze chce przychodzić, umieli przyjąć do naszych serc, abyśmy mu właśnie jakieś tutaj jakieś nasze pagórki, jakieś nasze bożki, nasze ego, nasze też być może sprawy, które nas bardzo tak w codzienności odciągają, angażują, tak, że nie mamy czasu dla Boga. Byśmy tutaj to sobie przemyśleli, zwłaszcza w Adwencie być może to jest ważne wskazanie, takie bardzo już praktyczne. Także jakby zasypanie tych dołów, zwłaszcza tych naszych grzechów, jakichś takich ciągłych upadków, żeby nad tym popracować. Mamy tu rachunek sumienia, no właśnie, i czy modlitwa, czy inne takie nasze spowiedź też, która tu będzie nam bardzo pomagała. Tutaj mamy też o tym wyznawaniu grzechów, tak?
Przyjdzie wyznając grzechy, mamy tutaj zaproszenie do spowiedzi. Pamiętajmy, że spowiedź jest bardzo pięknym, ważnym narzędziem nawracania się, zwłaszcza częstsza spowiedź. Nawet co 2-3 tygodnie, tak? To też możemy sobie tutaj to przypomnieć, czy jakby to wziąć dla siebie. Plemię żmijowe, tym zajmiemy się określeniem, ono jest takie dość nietypowe. O co tutaj chodzi? Dlaczego akurat takiego jakby tytułu, że tak powiem, używa wobec saduceuszów i faryzeuszów? I tutaj nie chodzi o to, że no, żmija nam się kojarzy, powiedzmy, że z jakimś bezpiecznym zwierzęciem, którego jad jest niebezpieczny, może zatruć. I trochę tak troszkę jest. Ale czy nawet wąż to wiadomo, szatan w raju. A tu chodzi troszeczkę o coś innego. W tamtych czasach tak uważano, że młode żmijki, które się jakby tam wyklują z tych jajek, zjadają rodzica. Nie? I tutaj jakby jest takie jakby przełożenie, że ci saduceusze, faryzeusze zabijają proroków. Tak, zabijali proroków. Tych, których Bóg przysłał, którzy są najważniejsi poniekąd, którzy jakby rodzili wiarę tutaj Izraela. Tak? A więc jest to taka negatywna ocena tych ludzi. I tutaj, jak widzimy, właśnie jakby pokazuje, że mają okazję do nawrócenia. A zarazem też jakby tutaj od razu wybija taki argument, że Abrahama mamy za ojca. Chodzi o to, że Żydzi często, ma się być może tacy uczeni w piśmie i tak dalej, czy faryzeusze, saduceusze, mówili o tym, że jesteśmy narodem wybranym, już jesteśmy zbawieni, nie trzeba nic robić, tak? Możemy się tylko tym cieszyć, z tego korzystać, tak? Możemy patrzeć z pogardą na inne narody, tak? I tak trochę było, i tak do tej pory czasami trochę jest. W każdym bądź razie tutaj Jan mówi o takim osobistym nawróceniu, osobistej przemianie, by w niej wytrwać, tak? A nie próbować usprawiedliwiać się, że wystarczy mi bycie tam w narodzie wybranym. Tu też mamy takie światła dla nas od razu, je tu zastosowanie podam, czyli po pierwsze mamy już tę okazję wykorzystywać nawrócenia. Może jakieś gdzieś skupienia, może jakaś książka, jakaś rozmowa z kimś, jakieś świadectwo usłyszymy, jakiś tam, ktoś tam jakiś podcast podsunie. Może warto właśnie takie okazje też do nawracania także w Adwencie wykorzystywać. I uwaga też na takie, wystarczy, że jesteśmy w jakiejś wspólnocie. Wystarczy, że ja się tyle modlę. Pytanie, jeżeli nie ma jakiegoś osobistego spotkania, aktu wiary, spotkania z Bogiem, no to będzie to kiepsko, nic to nie da. To musi być mój osobisty też wysiłek nawrócenia. I może jeszcze ostatni wątek, bo już czas nam się kończy w zasadzie, to jest to, że jakby mamy też nawrócenie ku Chrystusowi, żeby coś pozytywnego też powiedzieć. Nie, że nie tylko z czegoś rezygnujemy, z czymś walczymy, ale właśnie Jezus jest tym, na którego tutaj Jan wskazuje, do którego zaprasza, że On będzie chrzcił Duchem Świętym, On nam daje Ducha Świętego i więcej Jezusa, im większe nawrócenie, im większe oczyszczenie serca, tym będziemy mieli większą moc Ducha Świętego od Jezusa w sobie. Więcej łask Ducha Świętego przyjdzie. Warto o tym pamiętać, więc to takie Ma takie podwójne założenie. Pracujemy nad sobą, bo to otwiera nas na łaski, ale też chcemy przyjść do Chrystusa, który nam tego ducha będzie dawał. Moi drodzy, to może tyle. Na ten czas Adwentu błogosławię Was ciągle i no, życzę zaczerpnięcia z tych sugestii, które nam daje Jan Chrzciciel i jego mowa. Niech Was błogosławi Bóg Ojciec, Syn Boży i Duch Święty. Amen.